Trzeci dzień weekendu majowego. Tym razem Szczebel z moim celem. Tamta góra, dawno już chciałem iść na Szczebla. Jakoś nie wyszło, teraz będziemy nadrabiać. Jestem na moście. Widać po kolorze wody, że niedawno padało, ale teraz prognozy są pozytywne. Czarny szlak, którym idę, GSBW, główny szlak Beskidu Wyspowego. Znowu wlazłem na utwardzony odcinek. Już tam parę metrów pode mną Mszana, a przede mną Lubogoszcz. Pięknie widać Lubogoszcz. Przy zejściu z tej główniejszej drogi, która tam jest, nie ma żadnego oznaczenia, że szlak prowadzi teraz przez rzeczkę na drugą jej stronę. Trzeba uważać albo się posiłkować mapą w telefonie. Teraz musimy przekroczyć ten potoczek i tam zasuwać do góry. Odcinek za tą rzeczką jest cholernie stromy. A kamole są śliskie. Trzeba drzeć niemiłosiernie do góry. Nie widać co prawda jakiegoś tam końca tej drogi, ale mam nadzieję, że już nie jest tak daleko. Podejścia ciąg dalszy. Przed kilkoma minutami było takie przełamanie w tym grzbiecie i teraz już wyraźnie łagodniej, ale dalej stromo. Im wyżej, tym więcej skałek, które wyłażą z ziemi. Nawet ciekawy ten szlak w niektórych partiach. Punkt widokowy, z którego pięknie widać Kasinkę.
Na pierwszym planie Lubogoszcz. Dalej do sprawdzenia. I muchy. Permanentnie mnie tu obsiadujące muchy. Pojawiła się kolejna ciekawostka. Największa z tych wszystkich do tej pory. Takich grupek skalnych, wychodni. Nie ma to swojej nazwy, przynajmniej w tych źródłach, do których mam dostęp. Muszę sprawdzić gdzieś, a na razie spróbuję tam wleźć do góry. Widok nie jest zbyt rozległy. Widać co prawda te góry po przeciwnej stronie, ale generalnie zasłonięte drzewami. Z tego poprzedniego punktu był zdecydowanie lepszy widok. Przekroczyłem wysokość 900 metrów nad poziomem morza. Już mi niewiele zostało. Znowu parę skałek. Jeszcze kilkadziesiąt metrów podejścia i zdobędziemy tego stromego, przynajmniej od tej strony, szczebla. Dochodzę do wierzchołka. Jest krzyż poświęcony komuś tam. W tym miejscu zmarł w grudniu 68 ksiądz kardynał Józef Stańko. Ołtarz polowy. Puh. Muchy permanentnie. No tu widok też pierwsza klasa. Gdzieś poniżej wierzchołka jest polana, z której startują paralotniarze. Muszę się tam wybrać. Polana startowa dla paralotniarzy. Dzisiaj nie ma nikogo. Przynajmniej teraz. Podobno trudne, no bo specjalnie nie ma miejsca na rozbieg. Trzeba stamtąd wystartować, a tu już wzlatywać. Ale za to punkt widokowy jest niesamowity.
Za Lubogoszczą jest Śnieżnica i Ćwilin. To te dwa szczyty, które rozpoznaję. Razem z Lubogoszczą to trzy. Reszta już średnio mi wychodzi. Ponownie doszedłem na wierzchołek. Musiałem się wrócić oczywiście z tego miejsca startowego. No i teraz szlak zielony na Przełęcz Glisne. Szlak zielony jest dużo mniej stromy, albo nawet wręcz odcinkami płaski. I zaczynają się uwidaczniać kładowcy, co skutkuje w takich zagłębieniach terenowych masą błota i kałuż. Drugi wierzchołek na dziś. Tak właściwie to nie trzeba było nawet na niego podchodzić w moim odczuciu, ale jest mała góra, to się nazywa, no może 5 metrów trzeba było się przespacerować w pionie. Pojawił się widok na Luboń, ale co mnie jeszcze bardziej zaskoczyło, prawdopodobnie na Tatry. Widać ośnieżone szczyty Tatr. No to nie ma prawa być nic innego. Jestem parę metrów od przełęczy. Pojawiają się jakieś tam pierwsze zabudowania. Pojawia się teraz już wyraźnie i na pierwszym planie Luboń.
Będę teraz zmieniać kolor szlaku na czerwony, żeby wrócić do Mszany. Fajne miejsce, ta Przełęcz Glisne. Oczywiście na pierwszym planie Luboń, ale widoki i na jedną, i na drugą stronę. Tam widać kawałek Zakopianki. Widać też Gorce, prawdopodobnie Mogielica. No niestety, ale teraz dość kawałek muszę się przemieszczać asfaltem aż do tej miejscowości Glisne, która za chwilę już będzie, ale nieustannie mam piękne widoki na wschód, na południowy wschód, na Gorce. Tam prawdopodobnie widać wieżę na Gorcu, a z kolei na wprost mamy Mogielicę. Wieża na Lubaniu się już trochę schowała, widać jedynie jej szczyt, ale za to pojawił się Szczebel. Nie wiem na pewno, czy to jest jego szczyt, ale jest to możliwe. Wydawało mi się, że jak zejdę z tej głównej drogi, to zejdę też z asfaltu, ale nic bardziej mylnego. Jest szansa, że za chwilę rzeczywiście się tak wydarzy. Jednak zszedłem z asfaltu, ale oznaczenia zero. Bez mapy w telefonie to można sobie pomarzyć, że ktoś skręci w tą leśną drogę. Aczkolwiek tak ten szlak jest poprowadzony. Pomyliłem się, szlaki jakoś nie bardzo tu są oznaczane. Myślałem, że ta droga jest oczywista, a tu kicha. No ale widok z tej drogi naprawdę rewelacyjny, łąki piękne. Śnieżnica, Ćwilin, Lubogoszcz. No i szukam szlaku, muszę się wrócić. Ten szlak właściwie prowadzi dokładnie tą samą łąką, na którą wlazłem pierwotnie, tylko jej skrajem. Tutaj piękne widoki na Szczebel.
Na Lubogoszcz. No i kończymy ten odcinek polankowy, łąkowy i włażę w jakieś błotko. Kończy się kolejna łąka i to nawet z kawałkiem podejścia. Tutaj mamy widok na Lubuń i na Szczebel. To właściwie jest jedna i ta sama łąka, tylko ona jest taka dość rozległa. Ta kępka drzew to był ten las, o którym wspominałem, że muszę przez niego przejść. Tam już znowu będę właził do lasu i nie wiem, czy nawet jakieś górki nie będę zdobywać. To miejsce ma jednak swoją nazwę. Widać, tam nawet jest jakaś wiatka, pod którą się można schronić. Złote Wierchy. 536 metrów nad poziomem morza. No i widok. Dzisiejszy szlak jest generalnie widokowy, nie to co Lubogoszcz. Ale widok jest naprawdę pierwsza klasa. Zbliżam się już do pierwszych zabudowań Mszany. Niezmiennie albo praktycznie z 90% tego zejścia już oczywiście po opuszczeniu asfaltu z przełęczy Glisne widokowego po takich pięknych łąkach. Nie są to pola, tylko łąki. Nie wiem, czy to kiedyś służyło do wypasu owiec. Teraz są dla ozdoby, ale powodują, że te klimaty tutaj są naprawdę przyjemne. Wycieczka fajna, szczebel fajny, podejście czarnym szlakiem okropnie strome. Widok ze szczytu i z tej polanki pod szczytem, z której startują paralotniarze. Bardzo fajny. Kilka skałek po drodze. No i generalnie przyjemna wycieczka. A teraz muszę zasuwać, bo chmury burzowe coś się zaczynają wypiętrzać.